Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Mon Bazou. Dzisiaj wam pokażę, jak możemy robić własny syrop i jak możemy robić po prostu własne jedzenie. E, czyli te żarcie, które kupujemy gdzieś tam w mieście, te Poundine. Aha, nie mam chyba ani jednego teraz, tak? Tak, został mi się tylko jeden syrop, więc trzeba sobie narobić trochę żarcia. A żeby narobić tego żarcia, potrzeba dzwonić do matki. I z matką musicie mieć pięćdziesiąt przyjaźni, żeby dostać specjalny koszyczek do smażenia. E, ja mam czterdzieści dziewięć, więc numer jest na lodówce. Oczywiście, jakby ktoś jeszcze go nie pamiętał na pamięć, e, więc pięć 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 dwa jeden zero dziewięć będzie pięćdziesiąt i powinienem dostać koszyczek. Tak. Tak, dobrze, dostałem koszyczek. E, tu jak widzicie troszeczkę się zmieniło ta tam, nie wiem, frytownica czy co to tam jest. E, te szary to właśnie ten koszyk, to trochę jak taki garnek wygląda, no ale dobra, niech będzie. E, sera mam tutaj już pięćset, e, porcji jakby wrzuconych, jak widzicie. I tu mam ziemniaczki, które mi też rosną tutaj zaraz za okienkiem. E, więc wydaje mi się, że chyba trzeba użyć. Aha, że jest pełny, tak? A czy te? Aha, dobra, bo te, ten jest pełny. Dobra, czyli tak, ten jest pełny. E, tu chyba trzeba nacisnąć, tak? Bo pierwszy raz to robię, więc, y, kompletnie nie wiem. Tak, dobra, czyli po prostu po, aha, pokroiliśmy, fryteczki są, zobacz. Pięknie, pięć procent. Aha, dziesięć procent ziemniaków to pięć procent frytek. Czyli na sto procent trzeba po prostu takie dwa wiadra. No spoko, to zapełniamy. Tak naprawdę. pięćdziesiąt, a to jest dwadzieścia pięć, no to czyli na dwa, nie? Jak ktoś tam z matematyki miał przynajmniej, e, dwa minus, tam dwa na szynach, to będzie wiedział, o co chodzi. Dobra, idziemy. A mogę coś z tym zrobić? Nie, czyli chyba musi być sto procent. Dobra, idziemy zbierać ziemniaki. Bo jakieś tam mi jeszcze urosły, więc wydaje mi się, że na spokojnie mi chyba wystarczy tutaj. Mamy jeden. Ile tutaj zebranych jest? sześćdziesiąt siedem. Dobra, ja idę to, e, opróżnić. No bo generalnie jak mi znowu da sześćdziesiąt siedem, to nie da mi sto dwadzieścia ponad sto trzydzieści cztery, tylko mi da sto, więc będę tak naprawdę w plecy trochę. Więc wolę opróżnić sobie ten koszyczek. Tak naprawdę tylko dlatego, żeby nie tracić bezsensownie tutaj surowca. O i cyk. Tu mamy oczywiście nasionko jedno. Cyk, tu mamy już trzy, czyli dostaliśmy dwa, elegancko. Ile tego jest? czterdzieści dwa, czyli to jest losowo w sumie ile się dostaje. Mamy stówę. Prawdopodobnie tam parę procent jestem w plecy teraz na tym, że dwa krzaczki tutaj zdobyłem. Generalnie chyba nawet można sobie tutaj leczyć, nie? Tak, bo to nie musi być po prostu na stole. I, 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 i mamy sto procent. Dobra, jak mamy sto procent, e, to co teraz możemy z tym zrobić?
No, co możemy z tym zrobić? Jakoś to upiec, czy coś? A, dobra, tu jest przycisk. Dobra, czyli się ten gotuje, tak? No to będzie ta cała szafa, cała z tłuszczu będzie za niedługo. To, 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 tak nie może być. Długo się to będziesz robić? A, już się zrobiłeś, tak? Aha. Aha. Czyli... Dobra. Zaraz sobie policzymy statystyki, jak tutaj wychodzi, to tutaj powiedzmy jedna micha ile potrzeba. Czyli tak, jedna miska to jest dwadzieścia procent ziemniaczków, czyli czterdzieści procent z koszyka. I dziesięć jednostek sera. Więc ja mam czterysta pięćdziesiąt, więc ja mam tego trochę dużo. Więc tak naprawdę czterdzieści pięć jeszcze misek jestem w stanie zrobić z tego sera, który mam tutaj. Ser oczywiście się kupuje, wiadomo, no w tej, tej takiej chatce tam, e, jak się do miasta wjeżdża. No i generalnie to jest taki, no, pożywny, tak? Możemy sobie to zeżreć, generalnie. Tego chyba nawet nie trzeba w lodówce trzymać. E, jeden tam gdzieś z moich widzów na Discordzie się tam kiedyś chwalił, że jak znajdę screena, to właśnie tutaj go wam zamieszczę. Ile tego tutaj narobił, że trzymał to dosłownie wszędzie. Tam w jakimś tam pokoju, chyba w wannach i tak dalej. Więc tak naprawdę e, można sobie tego narobić i nie martwić się o to, że nie wiem, jest noc, a my nie mamy nic do żarcia. Aha, ten jest pusty. No to czyli idziemy nazbierać jeszcze tutaj trochę ziemniaków. Dobrze, że pada, bo nie muszę podlewać. Ile tego mam? czterdzieści cztery. Dobra, najwyżej będę stratny. A nie będę stratny, jednak osiemdziesiąt jeden. Ty, nie uciekaj mi, halo. Halo, tak się nie robi. Tutaj, tutaj, leżeć, leżeć. Dobra, postój sobie. Ile mam tych nasion? O Jezu, ty mam osiem. Pięciu mi się zrobiło osiem, to ja muszę tutaj łopatą jeszcze dokopać trochę. Czyli mam pięć. E, to teraz tak, sześć, siedem, osiem. Dobra. Podlejesz się? Czy muszę automatycznie, znaczy, czy cię muszę ręcznie podlać? Ciemno się robi? Aha, bo jest osiemnasta, dobra. Bo to trochę nie ta godzina. A, podlało się, dobra, ale mnie sprankowało. Lecimy. Ile tu mam? osiemdziesiąt jeden, czyli takie czterdzieści procent jakieś zdołam zapełnić sobie tak naprawdę. No dobra, czyli nie zapełnię sobie w całości, że tak powiem, więc nie zrobię sobie kolejnych pięciu jakby porcji. Jeszcze raz. No, zostało mi jeden procent, siedemdziesiąt tutaj. A mogę to włączyć? A, mogę, czyli spoko, czyli nawet jeśli nie mam sto procent zapełnione, to mogę sobie zrobić po prostu żarełko tutaj, tak? Więc elegancko. Bardzo mi się to podoba. Bardzo mi się to podoba.
I wprost proporcjonalnie do tego, ile mamy tutaj, że tak powiem, składników, tak nam się tutaj te żarcie zrobi, czyli powinno się zrobić nam trzy. Tak, i dziesięć procent zostało w środku. Spoko, elegancko, lubię to. Lubię to, bardzo to lubię. E, szczególnie, że te miseczki, one się mieszczą tutaj w lodówce e, po dwie. Czyli tak naprawdę tu dwie. Czekaj, bo trochę tam spieprzyłem. Albo i nie spieprzyłem. Może to jest tak po prostu takie... No chociaż na chama jeszcze by tam upchał, powiedzmy. Ale dobra, patrzcie, tutaj na przykład już mogę sobie postawić podwójnie, nie? No, tu jednak te przedmioty lepiej reagują na siebie, bo e, przynajmniej tak jakoś gdzieś tam nie wywala ich w powietrze. Ale dobra, patrzcie, dwa, cztery, sześć, siedem misek mam z żarciem, więc no spokojnie mi to starczy. Nie wiem, na jakiś tydzień, kilka dni, dopóki tamte ziemniaczki nie urosną, to spokojnie mi tutaj starczy. Dobra, ale sprawa teraz jeszcze, aha, ciemno się robi, więc chyba mm, lepiej by było. Absolutnie, no jak lepiej by było. Lecimy do syropowni. No bo w syropowni, no jednak trzeba tam, powiedzmy, skupić się na produkcji własnego syropu. E, wydaje mi się, że pick-up będzie lepszym tutaj pojazdem do tego, żeby się przemieszczać po tych całych drogach. Więc zróbmy sobie kamerę odpowiednią do sytuacji. Taka jest po prostu lepsza. I podjedźmy sobie tam. Widzę, że mi już drzewa urosły, więc drzewa będzie trzeba się zająć tutaj podłączaniem na nowo. Bo żeby więcej syropu się robiło. I teraz tak, dobra, tutaj tędy. Tylko nie muszę ich tak, nie mogę ich tak gęsto rozstawić, bo jak widzicie, już tu mam trochę mały problem tutaj z tym, żeby się przedrzeć na to miejsce. Otwórz drzwi. Natomiast zawsze zapominam, że to jest ta latarka. A ta latarka to jednak jest coś tutaj dobrego. Zapalmy sobie światło, no bo jednak mamy takie rachunki niskie, że jednak możemy sobie z tego korzystać. To jest oczywiście pełna beczka. Zobaczcie, ile tych beczek mam. Ostatnio sprzedawałem czterdzieści beczek, nie? Naraz. E, tu mamy coś takiego jak takie ulepszenie. W sensie, żeby robić własny syrop, to potrzeba ulepszenia z tej całej federacji syropowej tam, która jest w mieście. To nie pamiętam, ile to kosztuje tak naprawdę. Ale generalnie to jest, jak kupujecie ulepszenia, to kupujecie raczej wszystko. No i kupujecie oczywiście taki koszyczek i kupujecie też takie jakby pojemniczki, takie mm, metalowe słoiki, jak ja to nazywam. Takie puszki. O, może to będzie lepsze. I na przykład tutaj macie gotowy już syrop do tego, więc teraz tak, aha, prócz tego jeszcze potrzebujecie takie, mm, takie dekielki, które też możecie kupić. I ja mam ich tutaj dwadzieścia, więc dwadzieścia takich syropów mogę sobie zrobić i wystarczy, że o, trzeba tak bardziej nakierować tam. I syropek się robi. To się nalewa, odpowiednio tutaj zeszło. E, to jest tak jakby jeden litr po prostu tutaj na jeden syrop, czy tam powiedzmy może taka jedna jednostka. Generalnie tylko rzucacie tutaj tam w to i to się samo już tam ustawia. I ten koszyczek fajnie możecie przetransportować do domu. Tak naprawdę.
Tam się gotuje chyba, nie? Ty, lej tutaj do tej beczki, a nie. Cię rzucam i sobie jest spoko. Generalnie tak można wykorzystać cały ten tutaj potencjał. Czemu tutaj ta beczka leży? Tak nie powinna. I powinnaś, beczuszko, być tutaj. I teraz tak, narobię sobie własnego syropu, więc jest git. E, zapełnię cały i zaraz przejdziemy dalej. Generalnie jak wam się na przykład chce pić, to nie musicie robić na przykład tutaj tego syropu. Wystarczy, że on się tutaj gotuje i w zasadzie, no chyba się tam nie dostanę. Albo się i dostanę. Tutaj macie coś takiego jak e, taki kubek. Weź się kucnij, bo się nie mieścisz już. Aha, wpadłem między beczki. No to... Aha! No to fajnie, żeś zrobił teraz. Już muszę zaraz ustawiać. I cyk, jak klikniecie sobie na ten kubeczek, no to napiliście się oczywiście z tego tutaj, tego gotującego się syropu e, bezpośrednio i po prostu wasze jakby pragnienie tutaj ustało. Więc to też jest taki jakby powiedzmy no e, darmowy sposób na to, żeby się napić. Ym, jeśli ktoś nie ma takiego ulepszenia, to też żeby robić sobie to takie słoiczki, nie? Te puszki w zasadzie z syropem. Tego nie sprzedajecie, bo tego się nie da sprzedać nigdzie, przynajmniej na ten moment i raczej chyba nie, nie będzie się dało sprzedać, no bo to jest taki na własny, że tak powiem, użytek. I generalnie jak wypijecie taki syropek, to dostajecie pustą jakby puszkę, więc tak naprawdę możemy sobie teraz to zabrać. Gaśmy światło, bo oszczędzamy na prądzie. Ciemno jak cholera. Trochę creepy w tym lesie. Ale dobra, jedziemy. Odpalamy sobie maszynę i w zasadzie możemy ruszać. Wrócić do domu. I na przykład możemy sobie to postawić. Zrobić sobie na przykład, znaczy pokupować możemy sobie więcej tych puszek. E, możemy je sobie postawić w domu, więc bez proble-, bez problemu tak naprawdę one sobie mogą tam stać. Też nie wymagają przechowywania w lodówce. E, zawsze to jest jakaś oszczędność, powiedzmy, pieniędzy, czasu i w ogóle. Jedyne, co chyba trzeba uzupełniać, e, to te dekielki, które są jakby zamykane. Te, te na samej górze po prostu tego, tej puszki całej. One chyba nie są po, po, po prostu zwracalne. O, bo puszkę jako tako dostaniecie z powrotem. To w sumie zaraz wam też pokażę. Możemy wysiąść. Weź tą puchę. Ja sobie to zaniosę do domu i w domu będziemy to testować, tylko światło jeszcze bym zgasił. E, tak, żeby nie być jakimś, nie wiem, tutaj z wyrolem i, i wypalać żaróweczki. Tutaj mo-, też mogę zgasić. Dobra, tutaj jest. Patrz, szybka akcja. Jak w Jamesie Bondzie. A, widziałeś? Otwieramy drzwi. I w zasadzie tak, patrzcie. Tu też jest światło, tylko trochę marnej jakości jakby. E, naciskamy E i mamy tą taką puszeczkę. Naciskamy E i opróżniliśmy, napiliśmy się, więc dostajemy pustą puchę z powrotem, którą możemy też tutaj wrzucić. Chyba.
Albo i nie. Generalnie chyba jak są pełne, to nie możemy tutaj dawać pustych. No dobra, to do zlewu. W takim bądź razie to sobie nawet możemy schować do lodówki, bo to się chyba zmieści. Zmieściło się i nie ma żadnego problemu. Dobra, e, czyli to możemy sobie przechować w lodówce, więc spoko. E, lewituje. Lewituje. No dobra, ale tym się nie przejmujmy. I tak naprawdę możemy sobie robić to we własnym domu i we własnej syropowni posiłki i napoje tak naprawdę. Więc nie musimy się martwić o to, żeby jechać do miasta i po prostu, żeby je gdzieś tam kupować. Tak więc wy-, wydaje mi się, że chyba rozwiałem pewne wątpliwości co niektórym, jak to można robić, dlaczego to można robić i po co to się robi. Generalnie polecam sobie oczywiście kupić więcej tych koszyczków, tych mniejszych na te napoje. I tak samo polecam sobie po prostu oczywiście kupić więcej tych, tych koszyków takich dużych, żeby po prostu więcej tych ziemniaków móc, że tak powiem, przenosić, bo w momencie, kiedy mamy już naprawdę ładne pole, to z jednym koszykiem troszeczkę ciężko jest tutaj, tak żeby to wszystko ładnie zebrać, a za jednym zamachem możemy sobie narobić bardzo dużo tego jedzenia. I to chyba tyle, jeśli chodzi o cały ten tutaj odcinek. Jeśli jakieś pytania, to albo powiedzmy na stronie, którą jest dostępna w opisie, tam całe te wszystkie jakieś tam poradniki są skupione, albo po prostu, nie wiem, piszcie tutaj w komentarzach, na Discorda i tak dalej. Tak więc dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że ci, że Ci się podobało. Jeśli tak, to oczywiście łapka w górę, napisz jakiś komentarz, zasubskrybuj ten kanał, jeśli jesteś nowy, ja Cię zapraszam na mojego dis-, Discorda, TikToka, Instagrama, wszystkie linki masz w opisie. I mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.